Panie Karolu, przede wszystkim gratuluję panu szczerości podczas debaty z Mentzenem, bo tam pan przyznał, że za wszystko, co złe w Polsce przez te ostatnie osiem lat, drodzy państwo, odpowiada PiS. Pan Karol Nawrocki przyznał, że i za Zielony Ład, i za problemy z migracją, i za zdrowie właśnie, i za podatki odpowiada PiS. Gratuluję szczerości. Natomiast jeżeli chodzi o kryzys zdrowia psychicznego, to zanim pan o tym w ogóle usłyszał, ponieważ ja nie opowiadam historii, tylko ja się tym zajmuję, to ja właśnie zająłem się tym na serio w Warszawie. Zorganizowaliśmy całą sieć specjalnych przychodni. Zorganizowaliśmy również stypendia dla lekarzy. Także każdy lekarz w Warszawie, jeżeli wybiera właśnie taką specjalizację psychiatrii dziecięcej, to wtedy ma stypendium z miasta stołecznego. Ale przede wszystkim to najważniejsze, jeżeli chodzi o telefoniczną poradę, bo ta najczęściej pomaga i od razu pomaga rozwiązać problem, to tutaj można ją uzyskać naprawdę bardzo, bardzo szybko, nawet czasami jeszcze tego samego dnia albo kolejnego dnia i o to dokładnie chodzi, żeby najpierw uzyskać taką poradę, a później móc się leczyć. Ja ten problem potraktowałem naprawdę serio, w przeciwieństwie do rządu pana kolegów, którzy doprowadzili do zapaści, jeżeli chodzi o psychiatrię dziecięcą.